Cześć, w odpowiedzi na mój film umieszczony na YouTubie o zakłócaniu ciszy nocnej na drugi dzień wywieszono takie zakazy parkowania w miejscu, w którym został nagrany mój film. Właściciel, zarząd Legii po prostu w tym miejscu, gdzie ja parkowałem, umieścił takie zakazy parkowania. Pytanie jest tylko, że zarząd klubu dzierżawi te tereny od miasta, a mieszkańcy Warszawy złożyli się na to, na wybudowanie tego stadionu w kwocie 500 milionów złotych i dlatego dzierżawca nie ma prawa po prostu tutaj zabraniać parkować, bo to mieszkańcy Warszawy, którzy płacili tu podatki, po prostu za ich pieniądze został wybudowany ten stadion. Zresztą widzimy, że na tych zakazach nie ma, że zostaniesz ukarany czy odholowany, co właściciel obiektu wie, że nie może takich praktyk stosować. Nie może cię ukarać po prostu, bo dzierżawca ma obowiązek tylko ponosić profity z dzierżawy, natomiast nie może cię ukarać za to i nakazać ci za to, że tu parkujesz samochód. Także gdzie tu logika? Czy Polacy są głupkami? Wydaliśmy jako warszawiacy 500 milionów tylko po to, żeby zarząd <clears throat> zakazał nam parkować. Hej!